Podczas Święta Granitu Strzegomskiego na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Strzegomiu wystąpili lokalni i zaproszeni artyści. Przy dźwiękach różnych gatunków muzycznych mieszkańcy wspólnie świętowali lato i dobrą zabawę. To była doskonała okazja, by spędzić czas na świeżym powietrzu, poznawać nowych ludzi i cieszyć się muzyką na żywo.
Cześć, jestem Maja.
Mateusz, Wojtek i Filip.
Jesteśmy Headbridge, dziękujemy, że byliście z nami na Święcie Granitu. Stay heavy!
W trakcie tegorocznej edycji Święta Granitu Strzegomskiego na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji gościli przedstawiciele miast partnerskich. Podhajce na Ukrainie, Chozice z Czech, a także Auerbach i Torgau z Niemiec.
Witam Państwa z Ośrodka Sportu i Rekreacji. Trwa właśnie pierwszy dzień Święta Granitu Strzegomskiego. Na scenie zaprezentowały się zespoły i wokaliści, tutaj nasi lokalni gwiazdy, artyści. Natomiast za chwilę już mnóstwo emocji, ponieważ zespół Veneres i oczywiście oczekiwany Skolim. I drodzy Państwo, dziękuję pięknie za udział Państwa w naszym wydarzeniu. Dziękuję wszystkim gwiazdom, wokalistom, zespołom i serdecznie zapraszam.
Na zakończenie tego wyjątkowego dnia na scenie pojawił się jeden z najbardziej utalentowanych i rozpoznawalnych artystów – Skolim. Skolim znany jest z energetycznych występów, które łączą muzykę z autentyczną pasją i pozytywną energią. Jego utwory, pełne emocji i wyrazu, poruszyły serca publiczności zgromadzonej na stadionie w Strzegomiu.
Cześć kochani, witam cały Strzegom i Horyzonty 24. Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości, bogactwa dla was kochani i dla waszych bliższych. Całuję bardzo mocno i pozdrawiam.
To muzyczne wydarzenie było gwarancją dobrej zabawy, pozytywnej energii i niezapomnianych wspomnień.
Ona mi dała, dała całe serce. A ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej. Nie dzwoń do na mnie co i chociaż już więcej nie dam nigdy się. No proszę cię, dziewczyno, z czego mocniej.